Jaką część czasu poświęcić na wizerunek? Jak realna to jest szansa na zwrot z tej inwestycji, jeśli ktoś na przykład nie ma takich predyspozycji jak ty, nie lubi spisywać myśli, nie lubi być w kontakcie z ludźmi, nie lubi występować na scenie. Innymi słowy, czy to jest droga dla każdego?
Nie jest to na pewno droga dla każdego, ale uważam, że każdy founder, solo albo załóżmy taki typowy duet CEO, CTO. Nawet jeżeli CEO nie jest najbardziej przebojową osobą na świecie, nie jest na niego naturalne przemawianie, to chcąc, nie chcąc, musi się tego nauczyć na takiej zasadzie, że będzie musiał przekonywać inwestorów co do słuszności uwierzenia w ich wizję i w nich jako twórców produktu i tego, że będą go umieli sprzedać. Będzie musiał przekonać klientów i nikt za niego tych pierwszych kroków nie zrobi. No i będzie musiał przekonać ludzi, których zatrudnia. Przekonać ich, że w złych chwilach damy radę, że ta wizja produktu jest odpowiednia, czy tej spółki. Przekazywać im feedback, informacje. To wszystko to są umiejętności, które tak naprawdę wpływają na to, jak występujesz, bo są to jakieś wystąpienia publiczne, jakieś sposoby przemawiania i jedno wynika z drugiego. Ja nie uważam, że każdy musi publikować codziennie i stawiać jako strategię marketingową spółki to, że będzie widoczny. Ale jakaś obecność i jakaś choćby najmniejsza widoczność zarysowana po prostu pomaga.